Harcerze. Ty, bo mi bateria siądzie.
Oui. Arrêtez, c'est tout.
T V N Turbo. T V N Turbo nagrywamy. To jest najlepsza fura, która po tuningu przyjechała prosto z trasy. Z moimi rzeczami, kurwa mać.
Pa, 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 pa.
I ciągnęliśmy to tym właśnie Fordem G T. O.
Trochę nadpaliło się sprzęgiełko.
Tyle spalił, że trzeba przyjechać mu dolać, bo nie dojedzie do Nancy.
Oui, maintenant.
Soek to jest główny.
Siedemnastkę odkręcić wtryski.
Palce się odkręcają.
W palcach, albo się już same odkręciły od drgań.
To mamy całe wyposażenie nasze, techniczne. Dwa akumulatory, kilka gadżetów.
Kurwa, chciałem odkręcić.
I...
Paweł ma takie kluczyki, kurwa, nie dał rady odkręcić.
O, w mojej skrzynki miałeś, nie?
No, no w kabinie mam.
Właśnie.
Dobrze, że, że była z tyłu, bo kurwa trzeba było etażerki rozbierać.
Ściągnęliśmy ludzi odpowiednich do tej roboty.
No.
Z Nancy. Tak, tak.
Ekipa, ekipa z Nancy.
Ekipa z Nancy przyjechała, rękawiczki gumowe, ten kolega po prostu teraz będzie operację wykonywał. Uwaga! Proszę się odsunąć, bo jak coś pierdolnie, to mogą być poparzenia różnego.
Kurwa, takim rozkręcanym.
Silnik nowy. Nówka, silnik przełożony z, z tego, z Garbusa.
Tak, roz, zajechałem.
To jest silnik po tuningu, co ty pierdolisz, to jest podrasowany.
A czemu?
No. Mówisz, że nie masz jechać, a ocieplony masz silnik elegancko, nie jest bardzo na pewno.
No i kurwa, zajeżdżą na parkingu, stoi koło sklepu, zrobili to.
Czekaj, gdzie ta pompka, gdzie to te paliwa jest, bo
Tyle.
Tu jest pompka.
zapomniałem. A, bo to w tym.
I rzeka. Oczywiście rzeka.
A czekaj, akumulator podłączyć.
Do baby. To tam jest Sasza.
Koledzy na turyści są tutaj właśnie.
Nie, jest paliwo, kurwa.
Koledzy turyści.
Nie, bo tak...